Wyobraź sobie, że kupujesz wymarzony dom albo dziedziczysz ziemię po dziadkach. Jest pięknie zielono, ale jest jeden problem. Wielki słup na środku trawnika, rura z gazem, przez którą nie możesz wybudować garażu, albo kable telekomunikacyjne biegnące pod Twoją działką. Przedsiębiorstwa przesyłowe, giganci energetyczni, gazowi, wodociągowi korzystają z Twojej ziemi, zarabiają na tym miliardy, a ty często słyszysz tylko:
Proszę pana, to stoi tu od lat, należy nam się za darmo przez zasiedzenie.
Przez lata słyszałeś, że nic nie da się zrobić, że prawo chroni gigantów, ale mam dla Ciebie dobrą wiadomość, która może być warta tysiące, a nawet dziesiątki lub setki tysięcy złotych. Zasady gry właśnie się zmieniły. Trybunał Konstytucyjny wydał wyrok, który dla firm przesyłowych jest trzęsieniem ziemi. Zostań ze mną do końca, bo jeśli masz na działce choć kawałek rury lub kabla, ten film jest o Twoich pieniądzach. Zanim powiem Ci, jak odzyskać kontrolę i pieniądze, musisz zrozumieć, jak Cię ogrywano. Mechanizm był prosty. Przedsiębiorstwo przesyłowe mówiło:
Nasz słup stoi tu od 30 lat. Zasiedzieliśmy służebność gruntową na kształt służebności przesyłu. Korzystamy za darmo, dziękujemy i do widzenia.
Sądy często przyklepywały to tłumaczenie. Dlaczego? Bo firmy twierdziły, że działały w dobrej wierze. Wyciągały stare, wyblakłe decyzje administracyjne z czasów PRL-u, nawet wydawane bez udziału właścicieli ziemi, i traktowały je jak żelazny glejt. To była walka Dawida z Goliatem. Jeśli firma weszła na twój grunt nielegalnie, ale siedziała tam wystarczająco długo, prawo działało na ich korzyść. Cóż, Goliat właśnie dostał potężny cios w kolano. Mówimy tutaj o wyroku Trybunału Konstytucyjnego z 2 grudnia 2025 roku, który wstrząsnął działami prawnymi spółek energetycznych. Co dokładnie orzekł Trybunał? Trybunał stwierdził jasno, organy państwowe nie mogą premiować bezprawia. Jeżeli przedsiębiorstwo przesyłowe zajęło Twój grunt na podstawie wadliwej decyzji administracyjnej albo w ogóle bez niej, nie może zasłaniać się dobrą wiarą. Co to oznacza w ludzkim języku? Że nie mogą już tak łatwo powiedzieć:
Zasiedzieliśmy, bo myśleliśmy, że nam wolno.
Skrócono im drogę ucieczki. Trybunał uznał, że interpretacja prawa, która pozwalała na ograniczanie Twoich praw własności pod płaszczykiem zasiedzenia, narusza Konstytucję RP. Narusza Twoje święte prawo własności. Dobrze, prawo prawem, ale co Ty z tego będziesz miał? Ten wyrok otwiera Ci możliwość domagania się zapłaty ogromnych pieniędzy od firmy, do której ta instalacja należy, za bezumowne korzystanie z Twojej nieruchomości. Skoro trudniej im udowodnić zasiedzenie, to znaczy, że przebywają na Twoim terenie bezumownie. Oto co możesz zyskać, powołując się na nowe orzecznictwo.
Po pierwsze, to wynagrodzenie za bezumowne korzystanie z gruntu. Możesz żądać pieniędzy za to, że ich urządzenia stały u Ciebie przez ostatnie lata. Nawet do 6 czy 10 lat wstecz. To często są kwoty rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych. Po drugie, ustanowienie służebności przesyłu za wynagrodzeniem. Od teraz co miesiąc lub co rok firma będzie musiała płacić czynsz za to, że ich rura czy kabel leży na Twojej ziemi. Możliwe jest też ustanowienie jednorazowego wynagrodzenia, które reguluje sprawę raz na zawsze. Po trzecie, odszkodowanie za utratę wartości działki. Twój grunt jest mniej wart przez ten słup. Możliwe, że należy Ci się też rekompensata. Ten wyrok wytrąca im z ręki argument: nie zapłacimy, bo już to przejęliśmy przez zasiedzenie. Teraz sądy muszą patrzeć na sprawę przez pryzmat ochrony Twojej własności, a nie wygody korporacji. Ale uwaga, pieniądze nie przyjdą same. Operatorzy sami z siebie nie wyślą Ci przelewu z przeprosinami. Będą liczyć na Twoją niewiedzę. Będą liczyć na to, że nie obejrzałeś tego filmu. Sytuacja jest dynamiczna. Wyrok Trybunału otwiera furtkę, ale przez tę furtkę musisz przejść sam. Oczywiście najlepiej z dobrym prawnikiem, który wie, jak wykorzystać to konkretne orzeczenie w negocjacjach. Masz na działce słup, rurę lub transformator? Nie pozwól, by dalej zarabiali Twoim kosztem. Co musisz zrobić teraz? Po pierwsze, znajdź dokumenty własności działki. Po drugie, sprawdź, czy masz podpisaną jakąkolwiek umowę z przedsiębiorcą przesyłowym, gdzie wyraziłeś zgodę na budowę urządzeń. Jeśli nie, jesteś na wygranej pozycji. Pamiętaj jednak, że zgodę mogli wydać też poprzedni właściciele, w tym Twój spadkodawca, na przykład Twój dziadek. Trzecia sprawa, skonsultuj się ze specjalistami od spraw służebności przesyłu. W Kancelarii EuroLege zajmujemy się także takimi sprawami od wielu lat i pomagamy w ustalaniu i dochodzeniu roszczeń. Twoja ziemia, Twoje prawo, Twoje pieniądze. Wyrok Trybunału dał Ci amunicję. Czas w końcu skorzystać z możliwości, jakie się pojawiły. Nie wiadomo, czy zmiana w tym zakresie jest trwała i jak długo potrwa. W opisie tego filmu znajdziesz link do formularza kontaktowego. Kliknij w niego, wypełnij i wyślij do nas, aby uzyskać więcej informacji. Kliknij też łapkę w górę, jeśli uważasz, że wielkie korporacje powinny płacić za to, z czego korzystają. A za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.